Cześć! Zastanawiasz się, jak zacząć grać w G T A pięć Online? Szukasz dużego zarobku w G T A pięć, ale nie wiesz, od czego zacząć i jak się za to zabrać? To dobrze trafiłeś. W tym odcinku pokażę Ci, jak zacząć grać w G T A pięć oraz jak zarabiać duże pieniądze w tej grze. Zapraszam do oglądania. A więc pierwszym krokiem będzie uzbieranie pieniędzy na mieszkanie wysokiego standardu. Mieszkanie wysokiego skan-, standardu to takie, y, w których będziemy mogli organizować napady na napady, różne napady. Y, Żeby zarobić na takie mieszkanie, najlepszym sposobem są tak zwane znajdźki. Znajdźki to rzeczy w G T A pięć Online, których szukamy. Takimi znajdźkami są dwa rewolwery oraz jeden toporek. W sumie za te trzy znajdźki zdobywamy siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Ale zastanawiacie się na pewno, jak zacząć w ogóle szukać tych znajdziek, od tego zacząć. I sytuacja tu jest bardzo prosta, ponieważ dostajemy S M S a na nasz telefon w G T A pięć, w którym na przykład jest jakiś obrazek, rysunek, jakaś znana lokalizacja, do której wystarczy się wybrać i tak zaczynamy naszą przygodę ze, ze znajdźkami. Lub jest jakaś informacja nawiązująca do jakiejś znajdźki. Drugim krokiem jest zakupienie właśnie tego mieszkania, o którym mówiłem. E, widzicie go teraz na wideo. O, e, ono jest najlepszym mieszkaniem na sam początek, ponieważ jest najtańsze, a ma jakby wszystkie te same opcje, które posiada to mieszkanie, co najdroższe. Chodzi głównie o to, że będziemy mogli robić napady. Pierwszym napadem jest tak zwana akcja we Fleeca. Jest to napad na mały bank przy lewej autostradzie. Za napad ten otrzymujemy około stu tysięcy dolarów. Następnym napadem jest ucieczka z więzienia. Za nią otrzymujemy już więcej pieniędzy, bo od- około trzystu pięćdziesięciu tysięcy. Lecz ucieczkę z więzienia robi się dłużej, jest więcej przygotowań, y, no też dlatego zarabiamy więcej pieniędzy. Trzecim napadem jest, y, Humane Labs. Y, tutaj zaczynają się już problemy, ponieważ coraz mniej osób chce robić te napady. Jakby randomy nie chcą zbytnio dołączać do tych napadów, ponieważ oni nie dostają za to żadnych pieniędzy, y, i dlatego zaczynają się tutaj problemy. Nie mamy z kim robić tych napadów. Dlatego załóżmy, że Humane Labs już nie zrobimy z powodu właśnie tego problemu, że nie mamy z kim zrobić tych przygotowań do Humane Labs.
ponieważ potrzebne są aż cztery osoby. Dlatego załóżmy teraz, że nie zrobiliście tego Human Labs, zrobiliście tylko te dwa napady. Czyli macie coś około miliona złotych. W międzyczasie mam nadzieję, że kupiliście sobie też również jakieś podstawowe bronie, chociażby karabin, czy wyrzutnię rakiet, czy snajperkę, ponieważ no, w G T A to jest naprawdę potrzebne, żeby mieć bogaty asortyment. Ale wracając, jako krok trzeci musicie uzbierać sobie pieniądze na salon gier, byście mogli robić napady na kasyno. To jest bardzo ważne, ponieważ napady na kasyno to bardzo dochodowy biznes. Za taki jeden napad wyciągacie około miliona sześciuset tysięcy. No tak jak mówiłem, jest to bardzo dochodowe. Ale jak zarobić na ten napad, na ten salon, ponieważ salon kosztuje tysiąc dziewięć, milion dziewięćset tysięcy, czyli brakuje wam tam coś około dziewięciuset tysięcy. Sytuacja tutaj nie jest aż taka trudna, ponieważ e, zwróćcie uwagę na lewy dolny róg nad minimapką. Tam często przychodzą wam takie powiadomienia, że ktoś robi na przykład napad, czy przygotowanie do napadu. I wy skupcie się tutaj na dwóch napadach, na Cayo Perico oraz na napad na kasyno. Są to dochodowe napady, nawet jeśli pomagacie, nie hostujecie tych napadów. I zakładając, że, za, że dostajecie jakby najniższą dolę piętnaście procent, to za taki jeden napad na Cayo, czy na, czy właśnie na, mm, zapom-, chwilkę, czy właśnie na kasyno, bardzo przepraszam, zarabiacie za taki jeden napad jako osoba pomagająca około trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Czyli wystarczy, że pomożecie trzem osobom, zrobicie trzy takie napady jako osoba pomagająca, nie host, i stać was już na salon gier. No i kupujecie taki salon gier. Y, oczywiście udajecie się do Lestera, tam jest taka krótka cutscenka, kupujecie salon gier, przygo-, robicie przygotowania i zaczynacie biznes napad na kasyno. Tak jak już mówiłem, napad ten, y, jest biznesem bardzo dochodowym, zarabia się bardzo dużo, jest, y, rywalizuje on jedynie z Cayo Perico. Są to takie dwa biznesy najbardziej dochodowe, mm, w których to, y, czas przygotowań nie jest taki długi, a zarabiacie bardzo dużo pieniędzy. Ale wracając, robicie ten napad, przygotowania, napad, macie, y, już milion sześćset. No i dobrze, robicie następny napad i macie już około trzech milionów. I dobrze.
W tym momencie kupujecie sobie bunkier. Dlaczego bunkier? Bunkier to jest taki biznes, przy którym nie musicie jakby za dużo robić. Wystarczy, że będziecie dokupywać zasoby i pracownicy w bunkrze będą wam wytwarzać jakby ten cały towar, a wy później będziecie go tylko sprzedawać. Jedna sprzedaż takiego bunkra ze wszystkimi ulepszeniami jest warta milion dolarów, a na pełnej sesji nawet milion trzysta dolarów. Ale o tych ulepszeniach zaraz powiem. No i dobrze, kupiliście ten bunkier, towar wam się w bunkrze wytwarza. Yy, jeszcze taka, warto tutaj powiem wam, żebyście dali sobie tutaj, jak widzicie teraz na nagraniu, yy, pracowników tylko i wyłącznie na produkcję towaru, żeby nie robili wam ulepszeń do broni czy do samochodów, ponieważ teraz i tak nie macie pieniędzy na samochody i bronie i w ogóle na takie dodatkowe rzeczy, dlatego no nie warto, musicie skupić się na zarabianiu pieniędzy. Ale dobrze, wracając. Następną rzeczą jest zrobienie kolejnego napadu na kasyno. No nie macie już zbytnio teraz pieniędzy, kupiliście bunkier, robicie napad. No i napad zrobiliście. Macie tam z napadu milion sześćset plus to, co wam zostało z zakupu bunkra, czyli, yy, czyli macie dość dużo pieniędzy, ponieważ macie aż trzy miliony. To jest bardzo dobra informacja. Za te trzy miliony jedziecie znów do bunkra i kupujecie te ulepszenia, o których wam mówiłem. Zwróćcie tutaj szczególną uwagę na ulepszenie pracowników oraz na ulepszenie wytwórni. Dzięki temu właśnie będziecie zarabiać tą kwotę, o której ja wam wcześniej mówiłem, czyli że milion złotych przy jednej sprzedaży. E, zostało wam około na koncie, macie teraz milion trzy, milion trzysta tysięcy. No i za milion złotych kupujecie sobie w tym momencie biuro. Polecam wam to najtańsze biuro, ponieważ niczym się ono nie różni od tego najdroższego, jedynie lokalizacją. Mając takie biuro, na razie nic z nim nie robicie, idziecie i hostujecie następny napad na y, kasyno. Zakończyliście taki napad, zarobiliście milion sześćset, no i aktualnie macie, załóżmy, około te milion sześćset milion sześćset tysięcy na koncie, ponieważ tam no jakieś drobne wydatki zrobiliście, wiadomo, wydaje się. No i za te milion sześćset, niecałe oczywiście, kupujecie sobie dwie fabryki. Dwie fabryki małe, paczki tak zwane.
Każda fabryka kosztuje dwieście tysięcy, cz-, czyli wydajecie w tym momencie czterysta tysięcy. No i, y, robicie sobie w tym momencie paczki. Sprowadzenie trzech paczek, zlokalizowanie kosztuje osiemnaście tysięcy. Biznes paczek to jest biznes, w którym ogólnie chodzi o to, że ściąga, że kradniecie różne materiały typu jakieś medykamenty czy tam amunicja do swojego magazynu, a później to sprzedajecie. Biznes ten, e, polecam wam sobie kupić, ponieważ jest on dochodowy, a wiadomo, że na pewno już po czwartym napadzie nie będzie chciało wam się robić kolejnego i kolejnego, ponieważ to jest bardzo żmudne i zniechęciłoby was to trochę do grania w G T A pięć. Robicie, no i kupujecie sobie taki magazyn, macie na koncie około dalej milion dwieście, no i robicie sobie paczki. Zapełnienie dwóch tych cał-, dwóch tych magazynów do pełna kosztuje was około dwieście tysięcy. No i sprzedajecie ten magazyn i zarabiacie na tym sześćset tysięcy, czyli macie milion sześćset, magazyny wam się zwróciły. W tym momencie powinniście mieć już gotowy na sprzedaż bunkier. Jedziecie do takiego bunkru, klikacie przycisk sprzedam w Los Santos i, y, sprzedajecie ten bunkier. Powinniście zarobić około miliona, miliona dolarów, no chyba że wasz bunkier nie jest pełny, no to zarobicie tam trochę mniej. Aktualnie na koncie powinniście mieć już około dwóch milionów sześćset. Za dwa miliony sześćset dolarów kupujecie sobie, e, klub motocyklowy. Jest to początek waszego następnego biznesu, jakim są fabryki, czy wytwórnie. No, zaraz was w to tajemniczę. Kupujecie sobie taki klub motocyklowy. Klub motocyklowy kosztuje, jeszcze wam powiem, dwieście tysięcy w Sandy Shores. Ja polecam wam sobie kupić albo w Sandy Shores, albo w Los Santos. Te klu-, y, te kluby motocyklowe niczym się nie różnią, tylko lokalizacją. Gdzie wam wygodniej, to sobie kupcie. E, ja wam polecam, no nie wiem, ja mam w Los Santos, ale bez różnicy czy w Los Santos, czy w Sandy Shores. Kupcie sobie tam, gdzie chcecie. Ja zakładam, że kupiliście w Sandy Shores, no i wydaliście na to dwieście tysięcy. Macie na koncie dwieście czterysta, dwa miliony czterysta tysięcy i kupujecie sobie pierwszą fabrykę, jaką jest fabryka kokainy. Fabryka ta kosztuje milion złotych w Sandy Shores. No i musicie oczywiście kupić jeszcze ulepszenia do tej fabryki, by działała ona najsprawniej jak tylko może. Ulepszenia do takiej fabryki kosztują o, mm, siedemset tysięcy, czyli wydaliście w sumie już, e, Milion dziewięćset, tak? Tak, milion dziewięćset tysięcy. Macie na koncie jeszcze siedemset tysięcy. Za to siedemset tysięcy, no nie poszalejecie, kupuje, y, robicie sobie następny napad na y, kasyno. No i mając tam, mieliście siedemset tysięcy, zrobiliście napad, to macie dwa miliony trzysta tysięcy. No i kupujecie sobie za to dwie następne fabryki, jaką jest fabryka marihu-, metamfetaminy, nie marihuany, przepraszam, oraz y, fabryka brudnych pieniędzy. Są to y, fabryka metamfetaminy, kokainy oraz brudnych pieniędzy. Są to, są to trzy fabryki, które najbardziej opłaca się kupić. Są one y, najwartościowsze, one dają wam największy dochód, są po prostu najlepsze. A do wyboru tak na marginesie macie jeszcze dwie inne fabryki. Są to fabryki chyba marihuany oraz podrabianych dokumentów, ale ich się nie opłaca kupywać. No i macie te dwie fabryki. Załóż, robicie sobie kolejny jeszcze napad, albo sobie robicie teraz w tym momencie paczki, jak tam się wam chce, i kupujecie sobie oczywiście ulepszenia do tych fabryk. No i macie tak naprawdę już bunkier działający na maksa, trzy fabryki działające na maksa, yy, salon gier, macie też oczywiście biuro, macie klub motocyklowy, macie paczki. Zaczynacie naprawdę być wartościowymi graczami, zarabiacie już naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Yy, następ-, I następnym krokiem polecam wam sobie kupić, myślę, import-eksport. Import-eksport to jest biznes, w którym to kradniecie samochody, e, które następnie tuningujecie i sprzedajecie dalej. Za taki najlepszy samochód, tak zwaną klasę wysoką, otrzymujecie sto, sto tysięcy, sto tysięcy dolarów, nie licząc tuningu, a tuning to koszt około piętnastu tysięcy dolarów. Mając import-eksport i inne pozostałe biznesy, warto sobie kupić w tym momencie klub nocny. Klub nocny to jest takie zespojenie waszych wszystkich biznesów. Polega on na tym, iż wasi technicy z klubu nocnego będą sprowadzać wam towar z bunkrów, waszych tych trzech fabryk, z magazynu paczek. Będą go po prostu sprowadzać. Wy, wy nie będziecie musieli robić w klubie nocnym po prostu nic. Wszyscy, klub nocny będzie robił wszystko sam i wystarczy, że wy będziecie raz na ruski rok sprzedawać taki klub nocny i będziecie otrzymywać mi-, około miliona za taką jedną sprzedaż, a nie robicie nic w klubie nocnym, ani nie wydajecie żadnych pieniędzy, nawet na żadne zasoby, kompletnie nic.
Następnym biznesem, który warto sobie kupić, jest, są napady na Cayo Perico, czyli musicie sobie kupić kosatkę. Kosatka, czyli ta łódź podwodna z ostatniego update'u, jest no bardzo droga, ale no musicie, ponieważ yy, Cayo Perico, napady na Cayo Perico, tak jak już wam wspominałem, są yy, naj, yy, najbardziej dochodowymi napadami w G T A pięć Online. No, konkurują jedynie z napadami na kasyno. Dlatego no, musicie sobie kupić napady na Cayo Perico i robicie sobie takie napady. Są one dosyć proste. No wystarczy, że tam wpłyniecie kosatką, tunel odpływowym, wypykacie wszystkich headshoty, strzelacie, y, kradniecie, no i uciekacie. Cały napad zrobiony. Trudniejsze są, myślę nawet, że y, niektóre przygotowania niż sam napad, y, więc no. I mając już wszystko, prawie wszystko, zostaje wam do kupienia tylko jedna rzecz. Są to, y, jest to baza. Baza umożliwia wam robienie tak zwanych nowych napadów. To już w sumie nie są nowe napady, ale kiedyś się tak nazywano. Taka baza kosztuje około miliona sześciuset tysięcy. E, no i baza pozwala wam na robienie tych napadów, ale czy wy będziecie robić te napady, no to już w sumie sam nie wiem, ponieważ napady te nie opłaca się zbytnio robić, porówn- porównując je do takiego na przykład napadu na kasyno, czy y, właśnie Cayo Perico. I pewnie nie starczy wam zbytnio czasu na zrobienie wszystkich napadów, ponieważ to robi się napady, przygotowania do napadu i no dużo czasu to zajmuje, ale no bazę dlatego dałem ją na samym końcu, żebyście ją po prostu mieli. To jest taki już ostatni wasz biznes, żebyście mieli po prostu wszystko, co jest możliwe do odblokowania w G T A pięć Online. No i to by było już w sumie wszystko. Teraz zarabiacie po prostu grube miliony. Ja dzięki tym, ja dzięki temu, że mam wszystkie te rzeczy, jestem w stanie zarobić dziennie, takiej, no dziennie w real life e, około trzech milionów, no około nawet pięciu milionów przy dobrych wiatrach. Więc no widzicie, że mając te wszystkie rzeczy, korzystając z mojego poradnika, też staniecie się takimi graczami jak ja i będziecie zarabiać tak, takie duże miliony dziennie, a miesięcznie i tygodniowo to już w ogóle. E, no i co? Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zostawcie suba, lajka. Mam nadzieję, że w miarę dobrze wypadłem, ponieważ jest to mój pierwszy filmik na YouTubie. I dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.